Od niemal miesiąca mamy kalendarzową wiosnę, a to dobra okazja do rozpoczęcia sezonu ogrodniczego. osiemnastego kwietnia lokalni przedsiębiorcy z Dywit i okolic mieli okazję do przedstawienia swoich produktów na pierwszych targach ogrodniczych. Odbyły się one na targowisku wiejskim oraz placu przed nim.
Chcemy, aby to miejsce żyło, nie tylko aby tutaj nasi rolnicy mogli sprzedawać swoje wyroby, produkty, ale również służyło i innym. Stąd i targi ogrodnicze, jest wiosna. No chcemy pokazać naszym mieszkańcom, że również i u nas można coś kupić w gminie Dywity.
Sadzonki, nasiona, kwiaty, sprzęt ogrodniczy oraz ręcznie robione plecionki wiklinowe. To wszystko i wiele innych produktów można było kupić na targach ogrodniczych. Co myślą o nich sami mieszkańcy gminy?
Bardzo przyjemnie jest, można zaopatrzyć się i w, tak jak dzisiaj to w rośliny doniczkowe i balkonowe, a w normalne dni takie wędliny, ekologiczne produkty, także może być.
Bardzo dobre, bardzo dobre.
Ja mieszkam tutaj, zawsze przychodzę co tydzień. Można było częściej to organizować.
My tutaj często bywamy, e, robimy zakupy, głównie żywność, ale, ale to, to jest fajne urozmaicenie bardzo.
Zdaniem przedsiębiorców udział w targach ogrodniczych to nie tylko możliwość do sprzedania swoich produktów.
To jest, jest z jednej strony promocja gminy, bo tak jak zauważyłem, masę osób z miasta Olsztyna, okolicznych miejscowości, sąsiednich gmin przyjeżdża po rośliny. Także uważam, że takie imprezy powinny być organizowane i takie imprezy promują naszą gminę.
Promujemy też nasze produkty, a targi szczególnie w przypadku takiej tematyki jak ogrodnictwo, które na wiosnę wiadomo odżywa po, po długiej zimie, to jest świetny pomysł.
Bardzo dobra inicjatywa. Troszeczkę przyciąga ludzi, troszeczkę tak ludzie mogą nas poznać, mogą dowiedzieć się, że istnieje coś takiego na terenie gminy.
Pierwsze targi ogrodnicze w gminie Dywity zostały dobrze przyjęte przez mieszkańców. Kolejna impreza ogrodnicza w Dywitach planowana jest w maju.